Dzień dobry, dzień dobry, witajcie serdecznie. Kochani, robimy sobie czytania miesięczne na sierpień 2025. Dzisiaj będzie czytanie dla Skorpiona, także witajcie Skorpionki. Oczywiście jest to czytanie ogólne, bierzcie to, co potrzebujecie, resztę odrzucajcie, nie dopasowujcie na siłę. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. No dobrze, no to popatrzmy. Popatrzmy, co tam dla Was, moje drogie Skorpiony, w sierpniu. Sierpień, Skorpion 2025. Jaka energetyka? Dobrze. Kochani, dla części z Was, dla niektórych, moi drodzy, widzę, że coś w sierpniu może być przed Wami ukrywane lub już teraz jest, no mamy sierpień, tak? Coś przed Wami, kochani, jest ukrywane. Ktoś Wam czegoś nie mówi lub jakaś tajemnica ma nie wypłynąć na powierzchnię. Macie się o czymś nie dowiedzieć. Coś tutaj, kochani, jeszcze nie wyszło na światło dzienne. Mogą to też być lęki, mogą to też być tęsknoty z Waszej strony. Macie jakieś obawy w stosunku do jakiejś sytuacji, która się wydarzyła w Waszym życiu. Ale tutaj właśnie też może być tak, że jakaś tajemnica jest przed Wami ukrywana. Coś jest, kochani, przed Wami ukrywane. I teraz pytanie, czy to coś jest ukrywane na zasadzie takiej, żeby Wam nie przysporzyć więcej problemów, czy to jest ukrywane dlatego, żeby to nie wypłynęło. Coś takiego tutaj, kochani, może mieć miejsce. Dla części z Was widzę, że będziecie, kochani, obierać sobie inną drogę Waszą życiową, ponieważ czujecie, że obecna sytuacja, w której jesteście, po prostu Was ciągnie w dół. I Wy, kochani, będziecie obierać tą drogę na zasadzie nie wiem, gdzie mam pójść, ale wiem, że muszę odejść, muszę zmienić moje życie, ponieważ już nie daję rady. Drogę, którą, kochani, będziecie obierać, to będzie dla Was droga nieznana, to będzie dla Was droga obca zupełnie, niezbadana, ale wiecie, że musicie coś zmienić, czujecie, że potrzebujecie tej zmiany, bo nie dajecie rady już po prostu. Będziecie przechodzić przez nieznane Będziecie otwierać drzwi, kochani, i będziecie przechodzić przez nieznane progi. W nieznane progi. W ogóle. Ale stara sytuacja, w której jeszcze jesteście, będzie Was trzymała. Będzie Was trzymała i tak łatwo nie odpuści, nie pozwoli Wam się oddalić od tego, ale Wam już jest, kochani, wszystko jedno. Mam takie wrażenie, że Wam jest wszystko jedno i będziecie obierać własną drogę. Własną drogę, mimo tego, kochani, że nie znacie, co Was będzie dalej czekało, nie wiecie, co Was będzie dalej czekało, ale wiecie, że musicie to zrobić, tak? Przepraszam Was za hałas, ale tutaj coś się dzieje na zewnątrz. Więc tak, kochani, się tutaj przedstawia. Część z Was, kochani, bardzo mocno czegoś chroni. Chronicie, może być tak, że chronicie swojej rodziny lub chronicie bardzo mocno siebie, nie wpuszczacie byle kogo z zewnątrz do waszego życia. Izolujecie się troszeczkę, robicie sobie, kochani, taką banieczkę, stwarzacie sobie taką banieczkę, przez którą wy obserwujecie świat zewnętrzny, wy decydujecie, kogo wpuszczacie do swojego życia. To jest, kochani, po części bardzo dobre. Bronicie swojej prawdy, swojego punktu widzenia, chronicie swoją prywatność też może być. Bardzo mocno czegoś chronicie, bardzo mocno czegoś pilnujecie. Lub po prostu jest tak, że bardzo mocno chronicie siebie, ponieważ były takie sytuacje w waszym życiu, które po prostu was zraniły, tak? Które spowodowały, że wy poczuliście bardzo duży dyskomfort i stąd ta wasza ochrona przed czymkolwiek, kochani. Tak to tutaj się przedstawia. Dla części z Was, moi drodzy, widzę ogromne przytłoczenie, ogromne zmęczenie. Może być to tak, że macie bardzo dużo, bardzo dużo spraw w tej chwili zwaliło się od razu. I to Was, kochani, przeciążyło. Może być tak, że jakaś sytuacja u Was w życiu ciągnie się bardzo długo. I tu już po prostu następuje brak sił z Waszej strony, żeby tak jakby dalej walczyć o to, jakby Dalej się starać o to. Tutaj coś takiego mi się, kochani, rysuje. Bardzo duże, bardzo duże przeciążenie, przytłoczenie, ciężkość bardzo duża. Jest potrzeba zrzucenia tego balastu, ponieważ nie dajecie już rady, tak? Jesteście osobami bardzo takimi wiedzącymi, czego chce, mającymi wiedzę, jak to skorpiony, osobami takimi stanowczymi. Jest też potrzeba odszukania w tym wszystkim siebie. Gdzie jestem w tym wszystkim ja, w tym ferworze tych obowiązków, ferworze pracy, nie wiem, wiecznie ktoś coś od was chce. I tu już się pogubiliście, bo nie wiecie, gdzie jesteście wy w tym wszystkim. Jest potrzeba po prostu zmiany podejścia do pewnych rzeczy, przeorganizowania pewnych rzeczy, dlatego, żebyście wy nie czuli się tak przeciążeni. Dobrze, patrzymy sobie tutaj, co mamy. Kochani, widzę jakąś bardzo pozytywną zmianę na waszym kole życia. Coś, co stało w miejscu. Coś, co nie ruszyło bardzo dawno do przodu, teraz ruszy. Może być tak, że wy, kochani, ruszacie z miejsca. Wy podejmujecie decyzję o tym, że potrzebujecie zmiany w waszym życiu i będziecie dążyć do tej zmiany. To są bardzo pozytywne karty. Będziecie, kochani, dążyć do tej zmiany, ponieważ czujecie to wewnętrznie, że coś musicie zmienić. Jest potrzeba zmiany w waszym życiu. I to wy dokonacie. Wy dzięki waszemu postanowieniu, dzięki podjęciu waszej decyzji. Potrzeba dokonania zmiany w waszym życiu. Dobrze. Zobaczymy sobie teraz, kochani. <clears throat> Zobaczymy sobie tutaj, dołożymy sobie karty, o co tutaj chodzi. Dobrze, popatrzmy sobie, co takiego skrzętnie jest przed wami ukrywane. O co tutaj chodzi? Jakaś młoda energia. To może być, kochani, związane z waszym dzieckiem, z kimś młodszym w waszej rodzinie. Coś jest przed wami ukrywane odnośnie jakiejś młodszej osoby w waszej rodzinie. Kochani, to się wyleje. Ta prawda wyjdzie na wierzch, ta prawda wyjdzie na jaw i to wam przysporzy To Wam przysporzy trochę stresu. Może być tak, że ktoś z Waszej rodziny lub z bliskiego Waszego otoczenia, osoba młodsza, coś przeskrobała. Coś, kochani, coś nawywijała i wy, moi drodzy, po ujawnieniu tego wszystkiego założycie sobie taką blokadę. Będziecie cały czas przetwarzać tą informację, tą wiadomość, jak on mogła to zrobić, tak? Dlaczego to zrobiła? Ale kochani, to się bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie rozwiąże, bo wy dacie radę, wy poskromicie tą sytuację, wy zrobicie z tym porządek. Bo może być, kochani, też tak, że bardzo tęsknicie za swoim dzieckiem, które jest bardzo daleko od was. Wyjechało bardzo daleko, dawno nie odwiedziło domu rodzinnego i wy, kochani, bardzo mocno tęsknicie. I to też napawa was takimi delikatnymi stanami depresyjnymi, ponieważ ta wasza pociecha się nie odzywa tak często, jak powinna. Nie daje takiego znaku życia, jakbyście wy tego się spodziewali. I stąd macie stąd zakładacie sobie tą barierę i tą blokadę, ale pamiętajcie, że to jest wasza głowa. Wy macie na to wpływ. Wy macie na to siłę, żeby to poskromić, tak? Lub po prostu jest tak, że ktoś po prostu z waszego bliskiego otoczenia no coś nawywijał, coś przeskrobał i teraz się to wszystko wyda. Ale wy, moi drodzy, sobie z tym poradzicie. Wy znajdziecie rozwiązanie tej sytuacji. Bo jak będzie trzeba, pokażecie pazury. Jak będzie trzeba, będziecie delikatni i wrażliwi na tą sytuację. Ale tutaj, kochani, wszystko dobrze się skończy. Dobrze. Patrzymy, o co tutaj chodzi z obraniem nowej drogi waszej życiowej. Macie plan na siebie, moi drodzy. Macie plan na siebie. Potrzeba jest zrobienia porządku ze sobą, żeby znaleźć harmonię w sobie i balans, skupienie się na własnym wnętrzu, ponieważ macie trochę rozpierduchę w sobie, tak? Macie bardzo dużo pomysłów, jeżeli chodzi o wasze życie, ale nie wiecie, jaką tą drogę obrać, a wiecie dobrze, że musicie odejść od tego, w czym jesteście obecnie. Jest potrzeba wejścia w głąb siebie i zastanowienia się nad tym, czego ja bym naprawdę chciała, tak? <clears throat> Dzięki waszej wrażliwości, dzięki waszej empatii i takiego i takiej uwagi na to, że wszystko ma być dopięte na ostatni guzik, wy sobie, kochani, z tym poradzicie. Odnajdziecie tą harmonię, odnajdziecie ten balans, odnajdziecie tą równowagę w sobie. I wtedy, kochani, przyjdzie odpowiedź na wasze pytanie, w którą stronę mam się okręcić, tak? Bo wiem, że muszę odejść od starego, ale nie wiem, w którą stronę. Musicie wyciszyć wasze wnętrze, bo tam aż buzuje wszystko. Wiecie, o co chodzi. Też ta stara sytuacja, w której jesteście obecnie, nie pozwala wam tak łatwo obrać własnej drogi. I to was trzyma. Nie pozwala tak łatwo odejść. Więc dlatego jest potrzeba wejścia w głąb siebie, znalezienia tej równowagi, harmonii w sobie, żebyśmy my mogli znaleźć tę odpowiedź na to pytanie, które jest dla nas bardzo ważne. W którą stronę życiową mam się okręcić? <clears throat> Dobrze. Patrzymy, co tak bardzo chronicie. Mam wrażenie, kochani, że bardzo dużo przeszliście. Coś się w waszym życiu zburzyło. Coś uległo rozpadowi w waszym życiu. Stąd ta bardzo silna ochrona siebie, swojej wartości, swojej prawdy. Bardzo mocno chronicie siebie, swoje wnętrze, dlatego też byle kogo nie wpuszczacie, tak jak wam powiedziałam wcześniej. Nie wpuszczacie byle kogo do waszego życia, ponieważ coś runęło w waszym życiu. Coś się posypało. Coś, co było dla was opoką. Myśleliście, że to po prostu już jest stałe, a tutaj coś po prostu się rozwaliło. Rozwaliło się na takiej zasadzie, że runęło wszystko. Runęło zadowolenie, kochani, z waszej pracy. Runęło zadowolenie z waszego życia. <clears throat> To, co uważaliście za waszą opokę, to się wszystko rozsypało, kochani. Tu się coś po prostu zburzyło. Dlatego wy tak bardzo chronicie siebie. Ale kochani, to jest okres przejściowy. Bardzo dużo, bardzo dużo wniosków wyciągniecie z tej sytuacji, która się wydarzyła, która spowodowała, że wy poczuliście ten bardzo duży dyskomfort. Bardzo dużo wyciągniecie z tego wniosków.
I to, że wyciągniecie, kochani, wnioski z tej sytuacji, ta ochrona siebie doprowadzi Was do spokoju i komfortu psychicznego, do tego, że Wy poczujecie zgodę z własnym sobą, z własnym wnętrzem. Tak jakby radość z tego, że w końcu doszedłem do ładu ze sobą. Wiecie, o co chodzi? Bo po sytuacji, kiedy w życiu nam się wszystko posypie, trudno nam się jest podnieść. Ale wy, kochani, się podniesiecie lub się już podnieśliście. I teraz czujecie się zupełnie inaczej, ponieważ przetransformowaliście tą sytuację w sobie. Zrobiliście z tym porządek. Dobrze, kochani. Tutaj będzie dobrze, tutaj spokojnie. To już jest za wami. Czym, kochani, wy jesteście tak bardzo przytłoczeni? Jesteście tak bardzo przytłoczeni, że jest potrzeba odejścia od tej sytuacji, która powoduje w was to przytłoczenie, to przygniecenie takie. Tutaj jest nawet, kochani, pokazana wyprowadzka. Część z was się nawet może przeprowadzać w inne w zupełnie miejsce. Coś doprowadziła do tego, że wy obieracie swoją drogę. Podjęliście bardzo ważną decyzję w waszym życiu. Decyzję o odejściu od sytuacji, która spowodowała bardzo duże przeciążenie. Mam wrażenie, że to się ciągło bardzo dłuższy czas. I teraz miarka się przebrała i wy podjęliście bardzo trudną, ale też życiową decyzję dla was. Waszą decyzję, kochani. Tak jakbyście się uwolnili od tej sytuacji. Może jakieś wiadomości, kochani, może jakieś wiadomości spowodowały to bardzo duże przeciążenie w was. Może od kogoś czegoś się dowiedzieliście i to zostało potwierdzone. Stąd ta decyzja o przeprowadzeniu się. Może być, kochani, też tak, ale to dla części, dla niektórych, że jeżeli są, kochani, małżeństwa, to tutaj widzę sprawy urzędowo-sądowe. Tutaj widzę odejście z małżeństwa. Przeprowadzenie się, wyprowadzenie się zupełne. Bo wy czujecie osaczenie, wy czujecie przygniecenie bardzo duże. Macie dość.
Decyzję, którą podjęliście, była dla Was bardzo trudną decyzją. Ale wiecie, że musicie tak zrobić. Tak mi się to, kochani, tak troszeczkę stoicie też na takim rozdrożu. Staliście na rozdrożu, ponieważ decyzja została podjęta. Dokonaliście tej decyzji. Rozdroże było dla Was bardzo trudnym etapem w życiu. Zostawiliście za sobą ciężkość, zostawiliście za sobą przytłoczenie i postanawiacie, kochani, się wyprowadzić, tak? To jest oczywiście dla części. Dobrze, kochani, życzę Wam fantastycznego sierpnia i owocnie podjętych decyzji. Do usłyszenia.